Witam was, ziemniaki, w nowej serii Resident Evil Operation Raccoon City. Więc zaczynamy nową kampanię Resident Evila. Ja sobie wezmę poziom, jest niski, normalny, weteran i zawodowiec. Ja sobie wezmę weterana. Tu na środku już mamy, już są postacie, to będą już nasi pomagierzy. U góry po prawej stronie na początku dostajemy tysiąc punktów P D. Za te punkty można sobie kupić y, broń. <clears throat> Jakie zdobyć punkty? Można je y, zabić a przeciwników lub zombie. No, zobaczymy, jakie są postacie. Na przykład mamy y, Wektora, zawodowca, y, lekarza, naukowca, sapera, szturmowiec, szpiega. Ja sobie biorę zawodowca. Tutaj możemy sobie kupić oczywiście umiejętności. Już mogę sobie kupić. Mm. Ale jak na razie nie chcę sobie jakoś na z bronią zbieram, czy coś innego. Pistolet też bym mógł sobie już kupić na przykład. Nie, na razie nie. Ale jak na razie nic nie potrzebuję, dobra. No to więcej nie przedłużamy, no to wio, gramy. Mam nadzieję, że będzie wszystko normalnie chodziło, że nic nie będzie muliło. Bo przecież jakiś ostatni czas mi jakoś zaczął mulić ten Resident Evil. Musiałem inną, yy, innego reze-, rezydenta ściągnąć, ale tak to samo działa, nie wiem, o co chodzi. Może coś z krakiem jest?
Alpha Leader, we're in position.
Czasami muli, czasami nie przycina.
Copy.
Nie wiem, o co chodzi.
Stand by.
Grafika jest bardzo zachwycająca na początku. Animacja też bardzo jest fajnie pokazana. Więc zobaczymy, zobaczycie, jak się przechodzi Resident Evil.
You guys must be the new Delta team. Report.
My name is Bertha. Ready to play.
Name's Bellway. Nice to meet you, Mister Decker.
Hmm.
Vector here.
Chyba po zakończeniu Umbrelli będziemy
Good to see you again, sir.
Call me Lupo, Delta Team Squad Leader.
zaczynać grać e, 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 armią U S A, jeśli się da, bo ja nie wiem jeszcze jak,
Command, I've rendezvoused with Delta Team.
Understood. Now find Birkin and secure those samples.
jak to jest. Nie czytałem o tym, jak, yy, jak to jest, czy, czy
Failure is not an option.
You heard him. Let's move.
trzeba pierw przejść Umbrellą, czy i później może U S A, czy może to i to, nie wiem.
We're
Entering the lab of Doctor William Birkin, an Umbrella scientist attempting to sell classified samples of a weaponized virus strain to the U S government.
Oto nasza postać, widzimy ją z tyłu. Mm. Modele postaci są bardzo interesujące, mają fajne
You mean Umbrella's T-virus?
No.
tekstury, fajnie się, się na nich się patrzy.
This is a new gene-altering compound Birkin's developed called the G-Virus.
Ładne są oczywiście cienie.
It's significantly more powerful, and he's in possession of the only known samples.
Jak widzicie, gram na full, e, na full e, grafice, jak na razie nic nie przecina.
There's a detachment of Umbrella's Biohazard Countermeasure Service on site who will likely try to protect him. They are unaware of this operation and are considered expendable.
Aren't we on the same team?
A kartę graficzną mam jedną gigową
Couldn't we just pick up the phone and call?
The U B C S are just mercenaries.
G, GeForce G T czterysta trzydzieści i mm, tak, czterysta trzydzieści
They can be bought. We can't assume their loyalty to the company.
So what's the objective?
procesor dwa cztery dwurdzeniowy i no i cztery giga RAM.
Intercept Birkin and secure the G-Virus.
I jak widzicie, wszystko ładnie chodzi. Mam nadzieję, że nie będzie się przycinać i pogramy sobie miło i ciekawie.
Welcome to Umbrella.
Mm.
All right, weapons live.
Tu są właśnie dane.
We're ready for action.
Dane potrzebne są do galerii zdjęć, które umieszczone są na menu e, gry.
All right, it's open. Let's go.
To macie galerię, coś tam, coś tam, nie? Ach, dobra, no to gramy, gramy, gramy. Mm, granata weźmiemy. Aha. Sobie może, ja już sobie wziąłem broń, mam snajperkę. Fajnie się strzela. To jest jeden strzałowa.
Oh, those don't look nice.
Oh, they wanna come out and play.
Ja.
Soldiers approaching.
O, i zaczynamy napierdalać.
Take cover.
Ciężko się celuje się snajperką. W sensie o to, tak się trudno się celuje, jak dla mnie. Przepraszam za te dźwięki takie jakby echo i prawie nic nie słychać, w sensie o to takie mm, strzelanie jest takie dziwne, nie wiem czemu tak jest. Każdy Skid Row tak ma. Nic na to nie poradzi. Jakaś lewa, lewa, kurde. Lewy Resident Evil, kurde, skądś ktoś nie umiał zrobić normalnie. Chujowy dźwięk jest. Mm. Kurde. Nie jest też takie łatwe. Jeszcze weteran, no kurwa, kryj się, debil. Przechodzimy na weteranie, nie będziemy lamusy grać na normal. Grałem już tą grę, no nie wiem. Trochę z nią pograłem, jedną misję przeszedłem już sobie. Chciałem zobaczyć, jak się nagrywa też. Czasami dobrze nagrywało. Ach. Kurde, nie ginął. Mm, da, jebut głowę. Dawaj, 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 dawaj. Mm.
Bardzo trzeba uważać z życiem, bo od razu o, łatwo można zginąć. Ale można się uleczyć pod trójką. I e, jedno mamy, jednego spraya. Tam parę granatów możemy mieć. No i to wszystko.
Don't let your guard down.
No, jebł w głowę, ale jestem zajebisty.
All right, let's move.
Yeah, buddy. Konopia, konopia, nie, zostawimy konopie, żebyśmy później mieli jak się uleczyć. No może podnosić bronię, nie z ziemi, ale ja snajperką będę sobie biegał. Trochę muli.
Put a frag on those troops.
Mogę rzucić sobie granat, ale nie opłaca mi się. Trudno zabić na przykład czasami jeden strzał w głowę. Kurwa się. Myszka się tnie czasami, przepraszam. Mhm. Ale nic na to nie poradzę. Albo w tej grze. Myszka mi się tak nie tnie. Hmm. O, dostał w czołko i jeszcze żyje. No ja tego nie rozumiem. Granacika tam rzucimy. Kurwa. I głowa, i bum, głowa. No i jeszcze żyje. I no.
Good.
Good job.
Nice.
O nie, nie, proszę, nie tnij się. Nie tnij się, bo zajebie cię. Konopie wyjdziemy. Kurwa. Aha, pod shiftem E można sobie skakać. Jest to bardzo przydatne. Do kogo ten debil strzela? To jest mój? To jest przecież mój. Kurwa, już nie ogarniam. Podnieść granata? Mm. A może coś w opcjach jest nie tak? Dźwięk. No jest, wszystko okej. Mm. Ładuj to debilu.
Tak granatów nie chcę zużywać, się nie opłacam tych pedałów. Najlepiej na zombie, jak jest horda czy coś, jak będzie. Nie wiem, czy jest jeszcze taka horda. Pistolet maszynowy, nie. Hmm. Gin, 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 celu nie zajebany. No, trzy razy dostał. Mm, jeszcze żyje. O, weskocz. Normalny Resident Evil, że trzeba nadusić guzik. Żeby zeskoczyć. O. To jest dobre. I gdzie, gdzie, gdzie? Boom. Później jeszcze tak urywać głowę albo coś. To było fajnie. Ale nie zrobili. No kurwa, debilu. Napierdalać Q. Co tu?
We've got a location on Doctor Birkin. He's just entered his lab. Get in there and obtain those virus samples.
Mhm. Nie wiem, jak mnie słyszeć.
Roger, Command. Proceeding to Birkin's lab.
Słyszeć, mnie słychać dobrze.
Stay focused.
Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać.
Birkin's already set up an exchange with the U S military. We may run into special operatives before this is over.
Nie, może będę teraz głośniej się postarać mówić albo coś. Poczekajcie, zobaczę, jak się nagrywa.